Hej dzieciaczki, to ja, wasz stary. To znaczy, mam nadzieję, że nie wasz stary. Wasz stary w sensie, że jestem w wieku, że mógłbym być waszym starym. Mam czterdzieści lat, żonę, dzieci, psa i ostatnio zdałem sobie sprawę, że jestem w takim wieku, że jak byłem w waszym wieku, to jak patrzyłem na ludzi w moim wieku obecnie, czyli na czterdziestolatków, to myślałem, że to są starzy ludzie. Ja nie czuję się staro, ale no w sumie chyba nikt nie czuje się staro, dopóki, dopóki go nie wynoszą nogami do przodu. Więc tak, olśniło mnie, jestem stary. I co mogę z tym zrobić? Stwierdziłem, że mogę wam pomóc w ten sposób, że przeżyłem te czterdzieści lat życia i byłem w waszym wieku i w przeciwieństwie do tego, co udają niektórzy starzy, nie zapomniałem, jak to jest być nastolatkiem, nie zapomniałem, z czym to się wiąże, jakie są problemy i uważam, że z częścią tych problemów jestem w stanie wam pomóc. Jestem wam w stanie pomóc w ten sposób, że podpowiem wam, jak uniknąć niektórych wpadek, jak uniknąć niektórych błędów, bo najlepiej uczy się na błędach, ale cudzych błędach. I właśnie tutaj wchodzę ja, cały na biało, i chciałbym, abyście wy nauczyli się na moich błędach i też na moich sukcesach, co można zrobić, i to zaznaczam, co można zrobić, żeby przejść przez ten burzliwy okres dojrzewania i jakoś dożyć mojego wieku, dożyć czterdziestki i być starym. Więc kanał będzie o waszych problemach. Kanał będzie o tym, co może wam dziać się w głowie, nad czym się zastanawiacie i jak ja mogę wam w tym pomóc. I nie chcę, żebyście czuli jakąś presję, że przymus, że musicie słuchać moich rad. To są tylko rady. Wy macie swój rozum, wy macie swoją głowę, to jest wasze życie, to jest wasz wybór. I ja jestem tutaj, żeby pomóc wam dokonać wyboru, dając wam informacje. Co wy z tymi informacjami zrobicie, to już wasza sprawa. Robię to dlatego, że chciałbym wam pomóc. Jeżeli podczas całego trwania tego kanału pomogę jednej osobie w ten sposób, że jakoś zmienię jej życie, że nie popełni jakiegoś błędu, który mógłby zaważyć o jej dalszym życiu, no to osiągnąłem sukces. Jedna osoba. A jeżeli pomogę większej ilości osób, no to rewelacja.
Chciałbym, aby ten kanał był otwarty. Otwarty na Was i otwarty na Wasze pytania. Nie będę wymyślał problemów i zagadnień, bo to nie o to chodzi. Ja bym chciał, żebyście to Wy decydowali, jakie treści pojawią się na tym kanale. Żebyście to Wy zadawali mi pytania, na które ja mogę Wam odpowiedzieć. Ja chciałbym Wam pomóc w problemach takich typowo życiowych. W takich problemach, z którymi chcielibyście się zwrócić do kogoś starszego, żeby zapytać, jak to zrobić, co mam zrobić, ale do swoich starych z jakiegoś powodu się nie zwracacie. Wtedy w komentarzach pod dowolnym filmem zadajecie mi nowe pytania. I te pytania, które będą naprawdę ciekawe, na które będę mógł odpowiedzieć, odpowiem albo w komentarzu, albo robiąc następny film. Postaram się Was nie zanudzać, nie przedłużać. W każdym filmiku zamieszczać takie naprawdę meritum informacji. Założyłem też kanał na Instagramie, gdzie będę zamieszczał regularne update'y, co się kręci, co się montuje, kiedy można się spodziewać nowego kontentu. Założyłem też kanał na TikToku, ale tam najpierw muszę ogarnąć, co właściwie chcę tam wrzucić. Na pewno będę też tam wrzucał filmy. Wszystkie linki do kanałów są w opisie. No i co? Do zobaczenia, dzieciaczki. Trzymajcie się ciepło.